Manowska przekazała najnowsze wieści z planu Rolnika. Produkcja ma kłopoty. Rolnik szuka żony już jesienią zawita na ekrany z dwunastą edycją. Jakiś czas temu Marta Manowska informowała, że ruszyły nagrania. Teraz gospodyni randkowego show przekazała, że tym razem na planie nie jest dobrze. Rolnik szuka żony dwanaście. Ruszyły nagrania. Rolnik szuka żony to jeden z ulubionych formatów rozrywkowych widzów T V P. Publiczny nadawca zdecydował się na nakręcenie już dwunastej serii programu. Tak jak w poprzednich latach zdjęcia ruszyły już na przełomie czerwca i lipca. Nim jesienią widzowie zobaczą pierwsze odcinki, rolnicy już dawno będą mieli wybór kandydatek za sobą. W październiku natomiast będzie kręcony odcinek finałowy, w którym każdy ujawni, czy zdecydował się na kontynuowanie związku z wybraną partnerką lub partnerem. Rolnik szuka żony. Kto wystąpi w dwunastej edycji? W kwietniu widzowie T V P zobaczyli odcinek zerowy Rolnik szuka żony. Ósemka rolników, którzy chcieliby wystąpić w programie, przedstawiła się i każdy krótko opowiedział o sobie i swoich dotychczasowych relacjach. Barbara, trzydziestodwuletnia kurpianka z Mazowsza, prowadzi gospodarstwo mleczne i agroturystyczne. Marzy o rodzinie i domu pełnym ciepła. Arkadiusz, dwudziestoczterolatek z Lubelszczyzny, prowadzi z ojcem trzydziestohektarowe gospodarstwo warzywno-zbożowe. Szuka dziewczyny z poczuciem humoru. Andrzej, pięćdziesięcioczteroletni samotnik z województwa lubelskiego, pracuje w muzeum i ceni spokój oraz prostotę. Gabriel, trzydziestiejednolatek z Wielkopolski, prowadzi sześćdziesięciohektarowe gospodarstwo, jest rodzinny i wrażliwy. Jarosław, czterdziestoczterolatek z Wielkopolski, po rozwodzie, gotowy na nowy związek oparty na zaufaniu. Kamil, dwudziestotrzyletni rolnik z Podlasia, prowadzi piętnastohektarowe gospodarstwo, szuka szczerej i uśmiechniętej partnerki. Krzysztof, dwadzieścia osiem latek z Podlasia, właściciel stuhektarowego gospodarstwa, ceni prawdę i bliskość. Roland, trzydzieści siedem latek z Łodzi, prowadzi ekologiczne gospodarstwo warzywne, ceni autentyczność i spokój. Z tej ósemki, tylko piątkę zobaczymy na ekranie. Produkcja już wie, kto wystąpi, a widzowie poznają uczestników dopiero we wrześniu. Rolnik szuka żony dwanaście. Zmiany w show.
Marta Manowska, która już od jakiegoś czasu bierze udział w nagraniach nowego sezonu, po trochu ujawnia kulisy randkowego show. Ostatnio wyjawiła, że zmienią się zasady programu. Wprowadziliśmy w tym roku pewne modyfikacje. One dotyczą odcinka numer trzy. Myślę, że będzie się Państwu podobało, bo szybciej się przesuwamy w takim poznawaniu się głębszym i w takiej relacyjności. Ta zmiana umożliwiła nam to, że rzeczy, które po pierwszych randkach działy się na przykład dopiero na gospodarstwach, dzieją się troszkę wcześniej. Wydaje mi się, że bardzo to punktuje, mówiła Manowska. Rolnik szuka żony dwanaście. Problemy na planie. W najnowszym wpisie w sieci Marta Manowska przekazała kolejną porcję informacji zza kulis Rolnik szuka żony dwanaście. Napisała o kłopotach na planie. Okazuje się, że największy problem sprawia tym razem kapryśna, lipcowa pogoda. Na szczęście grupa pracująca nad nowymi odcinkami nie traci dobrego humoru. W tym roku pogoda w Rolnik szuka żony nas nie rozpieszcza. My się nie poddajemy, wierząc, że nas nie zwieje, napisała Manowska pod fotografią, na której wraz z reżyserem show Grzegorzem Krawcem chronią się pod parasolami.